Witaj. W tym krótkim wideo pragnę pokazać Tobie, jakie aplikacje są niezbędne do prawidłowego korzystania z danych do handlu z GrowUp Trade Center. Już na wstępie uspokoję Cię, niezbędne są tylko dwie aplikacje i obie są całkowicie darmowe. Pierwszą z nich jest aplikacja Discord, którą możesz pobrać zarówno w wersji na komputer, jak i w wersji na smartfon. Znajdziesz ją w sklepie Play, smartfony z systemem Android, lub w App Store, smartfony z systemem iOS. Drugą z nich jest aplikacja MetaTrader pięć, którą z powodzeniem znajdziesz tak jak poprzednią w sklepie Play na Android lub App Store na iOS. Aplikację MetaTrader pięć w wersji na komputer udostępnia każdy broker osobno. Chcesz zawierać transakcje na komputerze, a nie wiesz, skąd pobrać tą aplikację? Odezwij się do osoby, która zaprosiła ciebie do testu. Ona na pewno ci pomoże. Te dwie aplikacje w zupełności wystarczą do tego, żeby zacząć przygodę z GrowUp Trade Center. Przyznasz, że jest to proste, prawda? Mamy już niezbędne aplikacje, więc do zobaczenia w następnym wideo.